Jeżeli chodzi o kontynuację wniosków drogowych, to powiat chojnicki dzisiaj złożył dwa wnioski w Urzędzie Wojewódzkim w Gdańsku w ramach programu rozwoju gminy i powiatowej infrastruktury, tak zwanych schetynówek. Ta nazwa pewnie jeszcze przez długi czas będzie funkcjonowała w obiegu, pewnie nie do końca.
Chyba nie, chyba nie.
Chyba nie?
Nie.
Dobra zmiana to dopadnie.
To tak jak bronówka, tak myślę, że, że długo, długo jeszcze, jeżeli będzie, chyba że w ogóle zlikwidowany zostanie produkt i za dziesięć lat.
Nie, no program się dobrze nazywa, bo jest narodowy, także to zostanie. Natomiast ta, ten dopisek myślę, że trzeba będzie zmodyfikować trochę.
A, ta dobudówka... Ale tak ciężko wymazać, wygumkować coś, co gdzieś tam w obiegu funkcjonuje.
A, to się da, to się da, damy radę, damy radę.
Nie? Damy radę, tak? Dobrze. I mamy dwa y, takie wnioski, które składają się w dwóch częściach. Czyli pierwszy to jest y, dobra wiadomość dla y, gospodarza dzisiejszej konferencji, y, czyli dla y, wójta gminy Chojnice i dla gminy Chojnice. To jest y, droga od dwieście trzydzieści pięć do miejscowości Krojanty, odcinek prawie dwóch kilometrów. Ma być przebudowywany wraz z ulicą Strzelecką. Zbiliśmy te dwa projekty, troszeczkę zmodyfikowaliśmy tym razem ten projekt schetynówek ze względu na punkty, które można uzyskać. Mamy nadzieję, że ta formuła przyniesie sukces, bo jak Państwo pamiętacie, w poprzednim roku mieliśmy dużo więcej odcinków i poza miejscowościami, a tam z tymi punktami za bezpieczeństwo było dość słabo, więc teraz robimy tak, że w miejscowościach, gdzie ten walor bezpieczeństwa jest dużo ważniejszy.
W tej chwili tylko trzy odcinki mogą być projektu. Ale ja rozmawiam, że tak jest jedno.
I Strzelecka to jest odcinek osiemset
W jednym odcinku jest sześć kilometrów, a w drugim pięć kilometrów, transport to muszą zrobić i sąsiadem drogę.
pięćdziesiąt metrów. Łączna wartość tych dwóch projektów to jest siedem milionów sześćset dwieście sześćdziesiąt pięć, dofinansowanie trzy miliony i wkład własny dzielimy razem z partnerami, czyli z gminą wiejską Chojnice i z miastem Chojnice. Drugi odcinek to jest kontynuacja tego, co, o czym wspominał starosta, czyli przyznanie dofinansowania na P R O F od drogi dwieście trzydzieści pięć do miejscowości Lubnia. Idziemy w, w dalszym kierunku na, do granicy powiatu chojnickiego i Małe Gliśno, czyli w samej Lubni odbijamy na, na Małe Gliśno. Jest to wartość projektu siedem milionów trzysta sześćdziesiąt osiem, dofinansowanie tak samo, maksymalne trzy miliony. I tu partnerem jest gmina Brusy, która będzie ten wkład własny wspólnie z nami dźwigać. Jeżeli chodzi o, o te rzeczy, które się dzieją, zakończyliśmy zadanie
To jest ze strony powiatu czy Chojnickiego?
Asmus Laska, długość cztery przecinek trzy kilometra.
Dwa razy mieliśmy. Miejsce
Tam Tam nie jest jakaś tam
Odbiory dokonane w lipcu. Przypomnę, wartość projektu pięćset dwadzieścia osiem tysięcy, partnerem jest Nadleśnictwo i gmina Brusy. Trwają prace w przebudowa mostu w ciągu drogi, w ciągu drogi powiatowej w Silnie. Wczoraj byliśmy z panem wójtem między innymi oglądać, jak, jak wygląda przebudowa, most rozebrany. Trwają prace brukarskie przy ciągach pieszo-rowerowych. Zaawansowanie tego zadania to jest trzydzieści procent, ale tam dostaliśmy oprócz tej dotacji, która przyszła z Ministerstwa Infrastruktury i Budownictwa, no, w związku z oszczędnościami postanowiliśmy wydłużyć odcinki drogowe i będzie te poszerzone zakresy, to jest Silno Ostrowite Ciechocin na odcinku cztery przecinek trzy kilometra oraz Ostrowite Lichnowy sześćset metrów. Przetarg został ogłoszony wczoraj, otwarcie trzydziestego września. Na to zadanie zamierzamy przeznaczyć
Tak.
dziewięćset tysięcy złotych. Także liczymy też na oszczędności, bo wszędzie widać, widać na, na, na tych przetargach drogowych są oszczędności. Jeżeli się uda, to będzie, będzie, no będzie dobrze. Kolejny, kolejna przebudowa drogi powiatowej to są Ogorzeliny, czyli kontynuacja tego, co robimy w Ogorzelinach i tu mówimy samą miejscowość Pocztowa, Pkaska, Sławięcińska, zaawansowanie dwadzieścia pięć procent. Chojnice Duża Cerkwica to jest od miejscowości Ogorzelin do granic powiatu, tak, sępoleńskiego.
Do granic z powiatem czy powiatu.
Tu zaawansowanie dwadzieścia procent, ale nie ma zagrożeń, jeżeli chodzi o termin. Powałki Kłodawa, praktycznie zadanie zostało zakończone, do wykonania oznakowanie poziome i pionowe. Wartość robót czterysta trzydzieści siedem tysięcy. Jak Państwo widzicie, wszystko na terenie gminy Chojnice, dlatego jesteśmy tu
Asfalt ścieżka rowerowa.
milimi <laughs> gośćmi, których bardzo chętnie Pan Wójt wita, przynajmniej w tym roku. Myślę, że tak będzie dalej. Łąg Kęsza, zaawansowanie osiemdziesiąt procent, pięćset dwadzieścia tysięcy wartość zadania i kolejna rzecz, która się rozpocznie od poniedziałku, czyli od dziewiętnastego Lutom Zapędowo. I wartość tego zadania pięćset dwanaście tysięcy i to zadanie realizujemy wspólnie z gminą Czersk. Czekamy na, na rozstrzygnięcia dwóch wniosków.
Ostatnio mówi się dwa.
Dwóch wniosków, czyli o czym było już wspomniane, szkolnictwo zawodowe, wsparcie uczniów w tym zakresie.
To
To jest program operacyjny trzy trzy jeden. Tu to zadanie jest podzielone na, na dwa programy. Drugi rozwój infrastruktury szkolnictwa zawodowego. Te dwa projekty przeszły ocenę formalną. Trwa ocena wykonalności, wartość tego zadania piętnaście milionów. I tutaj w tym zadaniu to są laboratoria dla medyczno-społecznego zespołu szkół policealnych i sala wielofunkcyjna na ulicy Świętopełka, wsparcie uczniów, staże praktyki i y, nauczycieli również. Duży projekt, jeden z większych też w województwie.
A kiedy będzie wiadomo?
Proszę.
Kiedy będzie wiadomo?
No myślę, że w ciągu dwóch miesięcy powinna być informacja o, o, o tym, jaka jest ocena wykonalności tych projektów i, i pewnie do końca roku, albo nawet wcześniej podpisanie <clears throat> przepraszam, umów na te dwa zadania. Uczestniczyłem w spotkaniu, które odbywało się w C E W-ie, organizowane przez Agencję Rozwoju Pomorza, taki projekt Invest in Pomerania dwa tysiące dwadzieścia. Na tym spotkaniu informacyjnym przedstawiono założenia programu. Podstawowe założenia to jest utworzenie na terenie województwa pomorskiego trzech stref przemysłowych o powierzchni minimum siedemdziesięciu hektarów, uzbrojenie tych terenów pod inwestycje, czyli drogi, infrastruktura wodociągowa, sieć szerokopasmowa, prąd i, i tak dalej, żeby przygotować te tereny już konkretnie pod inwestorów. Będą audytorzy będą jeździć na terenie całego województwa i włodarze poszczególnych miast, gmin będą mogli zgłaszać tereny takie, które uznają, że mogłyby być takimi terenami. Nie musi być to własność samorządu, może to być nawet własność prywatna, o ile prywatny właściciel wyrazi taką chęć. Minimum, minimum piętnaście hektarów w jednej całości. Przeznaczone na to zadanie będzie sto dwadzieścia sześć milionów złotych, co stanowi trzydzieści procent całości. Czyli jeżeli dana gmina chciałaby uzbroić teren, to w trzydziestu procentach będzie to sfinansowane, w siedemdziesięciu procentach dana gmina będzie musiała dołożyć. W ramach tego projektu będzie również budowa spójnego systemu zachęt inwestycyjnych. To jest wsparcie inwestorów, którzy tam się zainstalują, szkolenie pracowników pod konkretne firmy, które będą chciały, na przykład mają plan inwestycyjny, że w przyszłym roku teren będzie uzbrojony. Cały proces trwa mniej więcej dwa lata i w ciągu dwóch lat będzie można przeszkolić pod konkretne firmy pracowników. Tutaj jest mowa o siedemnastu milionach złotych. No i później jak firmy już się tam zainstalują, to będzie <clears throat> promocja gospodarcza w zakresie zwiększenia atrakcyjności inwestycyjnej położonych, połączonych z opieką proinwestycyjną. I tutaj opieka, jakieś doradztwo prawne, promocja na targach międzynarodowych, czy również inne, inne działania, które pomogą firmom rozwijać się. I tu na to mają przeznaczone sto pięćdziesiąt jeden milionów złotych.
Słuchałem, wprowadzić
Cała wartość tego projektu sto dziewięćdziesiąt pięć przecinek trzy miliona złotych i to realizuje Agencja Rozwoju Pomorza i też spółka Invest in Pomerania.
Mogę się wcześniej
Dlatego, dlatego, Szanowni Państwo, ważne jest to, o czym mówiłem, czyli tym projekcie Invest in Pomerania, bo te tereny, które dzisiaj nie są w strefie, procedura wejścia do strefy jest dość skomplikowana, bo decyzję w tym zakresie podejmuje Rada Ministrów, tak? O poszerzeniu stref. I wiemy, że też w związku z tym, że jesteśmy w Unii Europejskiej, ten czas na funkcjonowanie stref on będzie ograniczony. I jeszcze dziś nie wiemy, jaki to będzie czas. W związku z tym taki projekt, no tak, no bo widać, że jest zapotrzebowanie na tego rodzaju tereny, które zachęcają inwestorów, mają infrastrukturę, są zwolnienia z podatków, tak jak na terenie gminy Chojnice, no i też wiele
Cały czas ograniczany i przesuwany.
Nawet do dwudziestu milionów.
innych, wiele innych zachęt. Także myślę, że miasto Chojnice powinno się tak dość mocno pochylić nad, nad tym projektem. Być może te tereny właśnie przy Czarnej Drodze mogłyby być zgłoszone, ale pan burmistrz ma informację, także będzie działał. I tak na...
Panie starosto, wspólnie z panem burmistrzem Chojnic, wspólnie z panem starostą chojnickim złożyliśmy ostatnio trzy oferty znaczącej firmie chojnickiej celem zainteresowania się. Szlachetna, Andrzej Skiba, Topole, które mam nadzieję za pośrednictwem Pomorskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej osiemnaście hektarów znajdzie się w Pomorskiej Specjalnej Strefie Ekonomicznej i pan burmistrz też powtórzył ofertę Czarna Droga. Z tym, że wracając do tych propozycji Agencji Rozwoju Pomorza, która będzie realizowała po prostu projekt oczywiście z pieniędzy między innymi unijnych, z tego co ja wiem, bo nie mogłem być na tym spotkaniu ostatnim w C E W-ie, dotyczą już takich terenów, gdzie są konkretni inwestorzy, tak? Bo wcześniej mówili na szkoleniach, yy...
Nie, to nawet może być I H R. E...
tak, tak, ale już muszą się pojawiać inwestorzy, bo yy, tak jak kiedyś byliśmy na szkoleniu, mówiono, że już nie będzie uzbrajania terenów dla uzbrajania terenów. Po prostu muszą się, już jak gdyby ten, ten teren musi się komercjalizować. Już muszą być yy, widoczni potencjalni inwestorzy. W przypadku działań Pomorskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej też trzeba yy, dla, yy, wobec I H R-u, wobec ministra rolnictwa i rozwoju wsi, wobec ministra gospodarki yy, pokazywać potencjalnych po prostu inwestoruów. Nie powiększa się strefy ekonomicznej tylko dla powiększenia strefy ekonomicznej. Tak samo pewnie, no może nie mam racji.
Znaczy nie, uzbrojenie tego, tak, bo to są pieniądze unijne, więc w pieniądzach unijnych zasada jest taka, że są wskaźniki do
Efekty.
A, efektywność.
uzyskania. No, czyli tym efektem ma być, że te tereny do końca dwa tysiące osiemnastego roku tam mają się pojawić inwestorzy.
To jest narada czy konferencja?
No tak.
Wszystkie projekty są łączone. Każdy projekt wizja, tak, to tak musi
Tak. Miękki, dokładnie tak, tak.
Proszę Państwa, ten, i ja mam takie jeszcze taką prośbę.
być, tak? W tym okresie tak jest.
Tematy powiatowe zamykamy. Czy Państwo macie jakieś pytania do nas na koniec?
Ja jeszcze jedną rzecz mam do dodania, bo w dniach dwudziestym dwudziestym pierwszym e, będzie odbywała się Pomorska Rada Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego. E, Prawdopodobnie będę brał w tym udział i takie informacje na tej Pomorskiej Radzie, ona się raz w roku odbywa. Jest to informacja o zdarzeniach drogowych województwa pomorskiego w miesiącach wakacyjnych, lipiec, sierpień w porównaniu do roku dwa tysiące piętnastego, kolizje, wypadki, zabici, ciężko ranni, przedsięwzięcia strategiczne na drogach województwa pomorskiego dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego i działania, które winny być podjęte na drogach samorządowych dla zmniejszenia zagrożenia bezpieczeństwa ruchu drogowego, wprowadzenia, dyskusja i wnioski.
Nie pamiętam, ewentualnie Fredrik Info miał zadzwonił. A o której przyszliście? A my też, my też o trzynastej. No. Rozumiem, rozumiem, ale wiązanka.
Mamy taki ciekawy projekt w Gołuniu koło Kościerzyny.
A gdzie to będzie i kiedy?
Tak jest.
To zaprasza pan marszałek jako przewodniczący Pomorskiej Rady Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego, pan marszałek województwa pomorskiego Mieczysław
Będziemy w kontakcie, Grażynko, ja się powiem, trzymaj się.
dwudziesty dwudziesty pierwszy chyba.
Strug. My mamy taki ciekawy projekt, który jest projektem pilotażowym, to Państwo też pisaliście już, czyli droga Jarcewo do Klosnowa i z Klosnowa w kierunku drogi dwieście trzydzieści pięć, czyli ten projekt pilotażowy dwa minus jeden, czyli są oznakowania poziome na jezdni, pojazdy jadą środkiem i przez trzy lata taki projekt jest badany i po trzech latach są wnioski, które trafiają do ministerstwa.
Rozumiem.
Jeżeli te wnioski będą pozytywne, czyli ten projekt spełnia swoje założenia,
Z Z trzeba sześć razy drożej. Więc
mogą być zmiany legislacyjne, które pozwolą na to, bo dzisiaj to jest jakby pilotaż, ale nie ma przepisów, które mówią o tym, że można robić takie drogi, które są
Jednak jest
na Świadomości
wąskie i wyznaczać ciągi oznakowaniem poziomym. Jeżeli ten projekt uzyska akceptację, być może w przyszłości będą trakty robione w taki sposób, żeby zapewnić bezpieczeństwo dla rowerzystów, niekoniecznie budując ścieżki.
Więc musimy zrobić
Wiem, pan wójt mówił wczoraj, że, że ktoś też był zainteresowany takim, takim założeniem, ale nie wiem, czy, czy, czy to było w trakcie dyskusji tam w naszym objeździe. No w każdym razie, jeżeli uda się, no to, to, to będzie jakiś taki mały sukces powiatu w kierunku zapewnienia bezpieczeństwa rowerzystów.
W ten sposób zostawić
Panie starosto, bo pan jeździ na rowerze. E, Tam jest takie dosyć niebezpieczne miejsce, bo e, są te drzewa i faktycznie jedno drzewo jest takie bardzo
Roweru Pomorza,
Bardzo. Nawet na rowerze prawie można, jak ktoś jest bardzo wysoki, to, to może głowę stracić na rowerze.
pochylone. Tak. Nawet ja tak na wszelki wypadek gdzieś tam.
No ja tak powiem też na wszelki wypadek, bo no problem polega na tym, że my złożyliśmy wnioski o wycięcie czternastu drzew, tych tak najbardziej niebezpiecznych na tym y, odcinku.
No. Co... Ja wiem, że to jest pomnikowa aleja, nie? Więc tu jest mhm. Mhm.
No ale niestety Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska negatywnie, y, y, znaczy nie wyraziła zgody na wycięcie tych drzew. Mieliśmy, mamy tam kilka wypadków, y, y, między innymi jechał y, kierowca takim skrzyniakiem i zahaczył i mu urwał tą skrzynię, sprawa jest w toku.
Poleciłem, żeby jeszcze raz wystąpić do Regionalnej Dyrekcji o wycięcie tych drzew. Jeżeli będzie, nie będzie zgody, to się odwołamy do Generalnego Dyrektora Ochrony Środowiska w Warszawie, bo naprawdę no, bezpieczeństwo jest ważniejsze. Ja, ja jestem też przyrodnikiem, więc no, trzeba szanować przyrodę.
Mhm. Nie no, piękne są te drzewa, oczywiście.
Tak, piękne są, ale no, bezpieczeństwo jest przede wszystkim, tak, że, że, że zobaczymy.
Tam jest wypożyczalnia rowerów. Przychodzi się na niższy rower i potem kawałek i potem z powrotem.
Ale na hulajnodze pewnie byłoby bezpieczniej.
Na hulajnodze. <laughs>
Ale dla samochodów i rowerzystów również, bo rzeczywiście jak się jedzie, jak, jak się zamyśli, to, to w pewnym momencie...
Tam nie trzeba myśleć, tylko trzeba jechać.
Tam teraz jest otaśmowane na tej wysokości, bo to
Tak, żeby...
Tam jest wszystko.
naprawdę można nie zauważyć, nie?
Tam są znaki.
Gdzieś tam faktycznie tak
No znaki są, ale jak się jedzie w takim pięknym terenie, to, to można czasami się
Cztery na godzinę.
się po, porozglądać albo...
zamyślić i, i stracić głowę w, w zamieszaniu.
Będzie ograniczenie do czterech na godzinę.
No właśnie. Tak jakby same rowery jeździły, to nie byłoby tak źle, nie?
W tym projekcie o bezpieczeństwie ruchu.
Była ścieżka rowerowa taka konkretna.
Projekt o bezpieczeństwie ruchu trzeba ograniczyć.
Zamkniemy ruch kołowy i tylko rowery puścimy.
No.
To by było dobrze.
Także to tyle z naszej strony.
Nie no, koegzystencja jak najbardziej.
To co? Dziękujemy panom starostom.
Nie macie Państwo do nas żadnych pytań?
Ma pytań?
Ja chciałam zapytać, czy były jakieś rozmowy z panem posłem na temat sytuacji muzeum?
Ja mam tutaj...
No. Proszę Państwa, były rozmowy. Pan poseł proponował, jedna z propozycji była taka, żeby muzeum przekazać panu marszałkowi.
Hmm.
Gdzie to w zasadzie my, nie wiem, chyba od dziesięciu lat próbujemy rozmawiać z panem marszałkiem, żeby przejął powiedzmy muzeum, albo nie wiem, wspomógł finansować ewentualnie, albo cokolwiek innego. No nic się w tym kierunku, nikt nie ma takiej właściwie woli, żeby do końca to podjąć. Ja to podkreślam, jestem dumny z tego, że muzeum jest u nas, ale niestety powiat chojnicki rocznie na utrzymanie muzeum wydaje kwotę miliona złotych i to rodzi też kłopoty, bo y, trzeba powiedzieć sobie uczciwie, że muzeum też wymaga pewnych remontów. My składaliśmy wnioski, jeszcze mamy wniosek złożony i tutaj być może warto by było, żeby pan poseł lobował, bo nasza, nasz wniosek wspólnie z miastem został wpisany na listę y, rankingową do, z województwa pomorskiego, oprócz chyba bodajże tam kilkunastu innych wniosków, czyli on jest jakby cedowany do ministerstwa i tam ewentualnie będzie, będzie rozpatrywany. Jeżeli tam pan poseł by nam w jakiś <laughs> sposób mógł pomóc, no to bardzo byśmy się cieszyli. Propozycja też pana posła była taka, żeby generalnie, no nie wiem, no, znaleźć pieniądze na to, żeby wykupić grunt, czy powiedzmy jakiś obiekt i powiedzmy poszerzyć ofertę muzeum. Ale ja twierdzę, że my musimy najpierw sobie określić, co my chcemy w tym muzeum robić, jak to muzeum ma wyglądać, jak ma funkcjonować. Bo my nie możemy Troszkę tego, troszkę tego i potem zwijamy ekspozycję i do magazynu ją chowamy i mówimy, że nie ma miejsca już w magazynach. Po prostu musimy wiedzieć, co my chcemy robić.
A wiemy już na ten moment, co chcemy, czy chcielibyśmy nadal?
Nie, ja, ja po prostu y, będę dążył do tego, żebyśmy... Mamy y, przyjaciół muzeum, stowarzyszenie, mamy osoby, które są zainteresowane, mamy władze y, samorządowe i, i y, wspólnymi siłami musimy naprawdę misję naszego muzeum określić. Bo y, przy takim finansowaniu to my naprawdę y, no, no nie wyrobimy, nie? Będzie, są pieniądze potrzebne na renowację, na, na remonty, na te wszystkie, to są dodatkowe pieniądze. Po prostu nas nie stać, żeby, żeby powiedzmy tak. Ja nie wiem, no ja innych pomocy, czy tam innych rozmów z panem posłem akurat y, nie miałem, nie? Być może ja też mam taką propozycję, bo y, próbowałem powiedzmy no, zainteresować pana burmistrza, że może on by się też włączył, no, dał powiedzmy wkład własny na zakup siedem i pół tysiąca złotych na, na zakup tych eksponatów Chełmowskiego, no to chwała, nie? Ale być może, być może to muzeum powinno być, mówię, miejsko, miejsko-powiatowe, żeby powiedzmy, no, bo tak naprawdę głównym takim chyba beneficjentem to jest miasto Chojnice, powiedzmy, tego muzeum. Przecież mamy muzeum, ma, mamy mury, mamy baszty, mamy, to wszystko się dzieje jednak tutaj, nie? Jak, jak powiedzmy jakieś yy, wizyty, czy powiedzmy, czy, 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 czy powiedzmy chwalenie, to, to mówimy o Chojnicach, nie? Ale był taki okres, gdzie samorządy się kształtowały. W momencie przejęcia muzeum popełniono chyba, no, no nie wiem, no błąd raczej, bo, bo to mogły być, one podlegały pod wojewodę, ale w tym momencie mogły podlegać pod marszałka i nie byłoby naprawdę większych problemów. Marszałek przecież utrzymuje na terenie, w, w zasadzie,
Wejherowo i w połowie Bytów.
yy, tak mówiąc uczciwie, yy, my chyba jesteśmy nielicznym muzeum w Polsce, yy, które utrzymuje się z yy, dotacji powiatowej.
dziesięć lat temu, w dwa tysiące szóstym roku, jak byłem w Sejmiku, były te rozmowy dość mocno prowadzone, intensywnie.
No właśnie.
Marszałek ówczesny Kozłowski już nawet się skłaniał w jakiś sposób, no ale potem po zmianie marszałka to marszałek Stuchia ciągnął przemówił.
Tak, tak. Niedobre są zmiany. <laughs> Może.
Nie, nie, że niedobre zmiany, po prostu miał inną, inną wizję, że powiat to przejął jakby, jak powiaty powstawały z określoną kwotą w budżecie na utrzymanie muzeum i sobie z tym radźcie.
Tak. Dobrodziejstwo. Był taki okres, że występowaliśmy do ministerstwa Ministerstwa Kultury w tamtym czasie to się nazywało i autentycznie dostawaliśmy od trzystu do, no chyba największe kwoty to były od stu do, do, do trzystu tysięcy. Na początku było trzysta, potem już tak mniej. To było chyba finansowanie, ja wiem, trzy cztery lata. Potem to się wszystko zmieniło, te pieniądze już nie były dotacją taką bezpośrednią. Trzeba było, powiedzmy, pisać wnioski, ale na konkretne działania. No to, to mówię, to się wszystko tak kurczyło i, i w tej chwili zostaliśmy sami, którzy musimy, powiedzmy, realizować. Gdybyśmy funkcjonowali na zasadzie gminy, czy powiedzmy byśmy mieli dotat-, możliwość podatki, czy powiedzmy inne formy y, y, dochodów, no to myślę, że byłoby okej. Byśmy tam powiedzmy podzielili powiedzmy ten, ten, to, to, ten budżet, ale w tej chwili naprawdę wszędzie brakuje pieniędzy. Ja już nie chcę mówić o, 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 o świacie, bo tam naprawdę też zmiany będą i to duże. Szkoły nasze w tym nowym cyklu no, wrócą do formy czterech, czterech lat, powiedzmy, cztero- i pięcioletnich. Także tutaj na przykład, jeżeli chodzi o, przykład o zatrudnienie nauczycieli, uczniów, to żeby byli uczniowie, nie? To jest przeciągnięcie jakby powiedzmy o rok dalszego kształcenia. I, i tu akurat w naszych szkołach może wszystko być ok, ale y, słuchy dochodzą, dyskusja trwa, y, karty, arkusze organizacyjne zatwierdzane przez wojewodę, y, przez kuratora. Czyli znowu coś się zmienia. Y, propozycja, w, w, w Sejmie chyba jest projekt y, grupy nauczycieli, gdzie proponują, żeby y, wynagrodzenia nauczycieli byli, żeby minister bezpośrednio dawał. Ja nie wiem, czy to będzie forma dotacji, czy, czy nie będzie, czy może nie przejdzie.
Nie ma, nie ma być subwencja, tylko dotacja, to się nazywa.
No, tego dotacja ma być, określona dotacja, ale przecież to tu na ziemi to się dzieją różne rzeczy, z nauczycielami, z godzinami, to tak nie jest. No jest kwota pieniędzy, kto ją będzie zarządzał, czy będą z ministerstwa. Jeżeli to wszystko będzie zrobione, to tak na dobrą sprawę powiat będzie tylko y, zarządzał nieruchomościami. Nic więcej. Czy tam jest dobrze, czy niedobrze, jakiś remont ewentualnie, ale to znaczne pieniędzy, nie? Nie z innych. Ale nie chcę na razie krakać, prowadzone są różne dyskusje, różne rozmowy. Póki co ani ten rok, podejrzewam, ani następny rok u nas żadnych praktycznie zmian raczej nie przyniesie. My staramy się, będziemy starali się wykorzystać te środki, które ewentualnie zostaną przyznane, zostały nam przyznane, czy Szkoła Przyszłości, czy szkolnictwo zawodowe. No i będziemy to robić, nie?